Aby zbudować swój biznes w internecie, dowolny biznes w internecie, potrzebujesz różnego rodzaju narzędzi marketingowych, aby móc zaistnieć, aby móc pozyskać partnerów, klientów, subskrybentów i tak dalej. Czyli potrzebujesz na przykład stron przechwytujących, w ogóle strony internetowej, czy też bloga w internecie i firma All in One Profits daje Ci właśnie bardzo ciekawe narzędzia, które możesz wykorzystać do dowolnego biznesu, aby wypromować go, czy też zbudować go w internecie. I jednym z takich narzędzi, które daje firma All in One Profits w ramach abonamentu już od dziesięciu dolarów miesięcznie, jest narzędzie Splash Builder, przy pomocy którego możesz stworzyć strony dla praktycznie każdego biznesu, nieważne czym się zajmujesz, czy działasz w jakimś programie partnerskim, czy prowadzisz własną firmę, na przykład handlową, prowadzisz swój sklep internetowy, sprzedajesz produkty fizyczne, czy też świadczysz jakieś usługi. Do każdego biznesu możesz dostosować strony, które możesz utworzyć właśnie przy użyciu narzędzia Splash Builder. I zobacz, możesz na przykład stworzyć takie oto proste strony All in One Profits, które odsyłają do strony przechwytującej. Czyli zamiast odsyłać od razu do strony przechwytującej, promować strony przechwytujące w internecie, na Facebooku czy gdziekolwiek indziej, tworzysz taką stronę, aby odróżnić się od konkurencji, aby odróżnić się od innych osób promujących na przykład ten sam biznes, czy ten sam produkt, czy też tę samą usługę i taka strona odsyła do strony przechwytującej. Czyli ktoś klika tę grafikę, przechodzi dopiero do strony przechwytującej, gdzie może zapisać się na listę mailingową. Albo na przykład taką stronę w języku angielskim, która również odsyła do strony przechwytującej. Ktoś kliknie w ten przycisk, czy w ogóle w tę grafikę, jest odsyłany do strony przechwytującej, gdzie powinien zostawić swój adres e-mail w specjalnym formularzu. Możesz również utworzyć takie oto proste strony przechwytujące samym tekstem i grafiką oraz formularzem zapisu na listę mailingową. I tutaj też pamiętaj o tym, że All in One Profits daje w ramach tego już nawet najniższego abonamentu za dziesięć dolarów, daje również autoresponder, dzięki któremu możesz budować sobie listę mailingową i ten autoresponder jest bez jakichkolwiek limitów, czyli nie ma tutaj limitu subskrybentów, których możesz posiadać na listach mailingowych, nie ma ograniczenia w kwestii liczby list mailingowych, które sobie utworzysz, nie ma praktycznie żadnego ograniczenia, jeżeli chodzi o autoresponder i to jest świetna oferta, jeżeli chodzi o All in One Profits. Możesz również utworzyć sobie na przykład taką prostą stronę przechwytującą z tekstem, nagraniem wideo i formularzem zapisu na Twoją listę mailingową, albo też stronę na przykład z podziękowaniem za zapis na Twoją listę mailingową, czy też jeżeli prowadzisz właśnie sklep internetowy albo jakiś inny serwis sprzedażowy, to możesz stworzyć sobie prostą stronę z ofertą jakiegoś konkretnego produktu.
która odsyła do Twojego sklepu internetowego, czy też jeżeli działasz w programie partnerskim i odsyłasz do jakiejś konkretnej oferty ze swojego linku referencyjnego, gdzie dana osoba, potencjalny klient może dokonać zakupu danego produktu i Ty na przykład otrzymujesz prowizję, albo po prostu pozyskujesz klienta, jeżeli jest to Twój sklep internetowy i generujesz sprzedaż. Tak więc mnóstwo możliwości jest tutaj, jeżeli chodzi o narzędzie Splash Builder. Przy użyciu narzędzia Splash Builder możesz stworzyć praktycznie wszystko, czego potrzebujesz w marketingu internetowym, aby pozyskiwać, tak jak na początku wspominałem, subskrybentów na swoje listy mailingowe, aby pozyskiwać partnerów do dowolnego biznesu, aby pozyskiwać klientów dla swojej firmy, czy też klientów dla innej firmy, z którą współpracujesz, na przykład w ramach programu partnerskiego. Tak więc narzędzie jest świetne, koszt niewielki. Tutaj jeszcze muszę wspomnieć, że jakbyś chciał, czy też chciała zlecić jakiejś firmie utworzenie prostej strony z ofertą, na przykład takiej, za taką stronę zapłacisz nawet kilkaset złotych. Tutaj płacisz dziesięć dolarów miesięcznie abonamentu i tworzysz sobie tyle stron, ile chcesz. Nie ma tutaj żadnego limitu, tak więc według mnie świetna oferta. Nie wiem, co Ty na ten temat myślisz. Jeżeli Tobie się też spodobało, to pod tym nagraniem wideo kliknij w link, zapoznaj się szczegółowo z ofertą All in One Profits i dołącz do naszej grupy AIOP Team Polska. Tutaj jeszcze na koniec muszę wspomnieć, jeżeli nie widziałeś, nie widziałaś innych nagrań wideo, All in One Profits daje Ci możliwość również zarabiania pieniędzy, czyli za rekomendację firmy, produktów otrzymujesz konkretne wynagrodzenie od siedemdziesięciu pięciu do stu procent prowizji od sprzedaży. Tak więc wystarczy Ci nawet zaprosić trzy osoby do All in One Profits i dość, że zwracają Ci się miesięczne koszty abonamentu, czyli korzystasz z wszystkich narzędzi, które daje Ci All in One Profits bezpłatnie, plus jeszcze na tym zarabiasz. Tak więc warto zapoznać się z tematem All in One Profits i warto z tego skorzystać. Nieważne, jaki biznes rozwijasz, nieważne, co chcesz promować w internecie, warto z tych narzędzi korzystać. Pozdrawiam Cię serdecznie, dołącz do naszej grupy AIOP Team Polska.